W Rakowie Częstochowa podczas treningu przed sezonem dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, gdzie Feio był asystentem Marka Papszuna, doszło do rękoczynów. Portugalczyk miał wdać się w bójkę z kierownikiem drużyny. Choć klub oficjalnie nie potwierdził tych doniesień, nieoficjalne źródła wskazują, że ta sytuacja była jednym z powodów rozstania Feio z Rakowem. Dodatkowo trener bramkarzy Rakowa, Maciej Sikorski, oskarżył Feio o manipulację, brak szacunku i chorobliwą zazdrość, w tym o próbę psucia relacji między członkami sztabu. Najgłośniejszy skandal w karierze Feio miał miejsce w Motorze Lublin w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Po meczu z G K S-em Jastrzębie trener obraził rzeczniczkę prasową klubu, Paulinę Maciążek, używając wulgarnych słów.